Siemano, widzowie! Dzisiaj gramy, w sumie już graliśmy w Sword Fighters, Baba Fighters. Dzisiaj gramy jak... Fajnie. Jak daleko możesz zjechać? Tu są jakieś rzeczy za rebirthy oczywiście. No to po co no ja mam to robić? Dobra, ja się rozpocznę slider. O kurde! Ho, ho! Patrzcie, jak daleko! Ha, Adam Małysz dotąd nie doleciał, nie? Ha! 1200 monetek zarobiłem, widzowie. Sunia? To kosztuje. A, monetków trochę. O, zimno. Zimno mi się zrobiło nagle. Lecimy! Dobra, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1000, 1180. Kurczaki. Mogliśmy dolecieć dalej. Co to są te jajka? Dobra, nie wiem. Gameplay 1 milion, ok. Game Pass oczywiście pay to win. Dobra, lecimy. <laughs> Głupie. Przepraszam. Cost 5 speed. Gdzie się kupuje speeda? W shopie? Chyba tak. Cost 1K. O. Ile mam speeda? 1. O, fajne to. I co mi ten speed daje? Lecę jak lecę. O kurde, trochę, trochę bardzo dalej. 1600, to trochę bardzo dalej poleciałem. Dobra, lecimy po 5000 na peta! Adam Małysz, 102 metry! <laughs> Jak się kręciliśmy. Speed upgrade available. Co to? Service 1, 2 boost speed, dawaj, lekko korzystamy. Korzystamy, póki jest. Myślałem, że dolecimy do 1700. O kurde, trochę za mało dałem. Dobra, ostatni, szybko, szybko, szybko! Ciu, nurkujemy! Tak, by the way, gierka się nazywa How Far Can You Slide, czy coś takiego. W opisie dam wam link do tej gry. Dawaj, dawaj. Dobra! Pa, jaki speed! Dawaj, lecimy, nur!
Ha, grę zcheatowałem! Haha! 3 razy poleciałem. I ja mam 10 tysięcy coinów. Dobra, otworzymy jednego peta. I slime, ile to da? Speakers. Chyba to. A nie. To za 20%. Ej, to nawet gites. Przepraszam znowu. 1, 1, 2. Gdzie jest ten pet? Czemu ja go mam w pasek przyczepiony? Czemu mam go na pupci? Dobra, mam 3 speeda, rebirth jest za 5. To zaraz robimy rebirth. My to mistrzowie w tą grę. Tak, lecimy. Będzie 3000 na stówę. Pa, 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 pa. Kurde. No to niezłe 3000 na stówę. Na stówę to ja mogę raty wziąć. <laughs> Dobra, lecimy dur. O nie, jakiś bobek mnie przygonił. Ile on ma speeda? Co jest grane? Jakie drugie jaja! O kurde. Dobra, lecimy. Tu się da milion polecieć? Mogę rebirtha zrobić? To są 50 rebirths. Pff, ile? Dobra, zróbmy rebirtha. A kasę mi wyzerowało. Kochamy. Slider jestem. O, czyli mam taką rangę jak ten bacon. A, bo pewnie co rebirtha się rangi zmieniają, nie? Bo to tyle samo, 1200. No nie, wcześniej powiedziałem 1200, a teraz powiedziałem 1400. <coughs> Ile? Czemu ja mam tak dużo kasy? Przepraszam bardzo. Okej. Czyli teraz będę miał 7000 około? Nie rozumiem obliczeń tej gry. Dobra, w każdym razie lecimy kupić speeda. O Jezus, ile wydałem na tego speeda? 3 speedy tylko kupiłem. 11 speedów to za 10 powinno być. Slider in noob, noob, noob. 3 nooby XD. A tak się zjeżdża, nie? Bo to powinna być zjeżdżalnia z wodą, a to jest jakaś trawa, nie? My zjeżdżamy po trawie. Wiecie, jak jest. 8000 zarobiłem! Znaczy 7, bo miałem 1000. Siu! W lewo! W lewo, bo wypadniesz! Dobrze. Trzymaj, trzymaj tak. O, jak ja blisko lecę, no. To jest nie fair. Co jest, jak gościu daleko leci? Gościuwa w sumie.
Dobra, 5 speeda na razie mi wystarczy, kupię peta. Gdzie? No czemu nie mogę tego peta kupić? Czemu wy mi się... Odejdź! Teraz moja kolej. O, dziękuję. <laughs> Kurde, najgorsze. Ile to mi daje? Razy 1, 1. No to nie jest źle. Dobra, lecimy. Niu! Pa, przegoniłem ją, jestem szybszy Essa. Ha, szybszy jestem. Dobra, ona się tam zatrzymała, jestem dalej. S, że S taka? 13 tysięcy mam, o kurde. Wow, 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 trzęsienie ziemi. Aha, XD, to ich nawet... To po co ja lecę tą zjeżdżalnią? Ja mogłem skakać od razu. No bo how far can you jump, nie? Dobra, otwórzmy 3 jajka. Raz, dwa, trzy. Dobra, mamy. Nie mogę petów założyć. Kurde. I kupujemy. A no to se dużo speeda kupiłem. Dobra, jeden speeda. Dobra, ważne, że mam pety. W sumie to są jakieś naklejki. Czy przepinki na kupę. Dobra, ale walić to. <gasps> 1-3 speed boost serwer. Dobra, dziękuję, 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 dziękuję bardzo. Byczku, to jest mi niepotrzebne. Ja takim prosem jestem w tą grę, że mi to było niepotrzebne, nie? Żartuję, było mi bardzo potrzebne. Slider! Lecę, lecę, lecę. 8 speeda mam! A bo ja dokupiłem przed chwilą, dobra. Ja się ruszam tam na dole, na dole się ruszam. Last jump, last jump, last jump. Cium. Nium. Dobra, lecimy dur. Patrzcie, ja się ruszam. Co moja głowa się rusza. Ale ruszam się. Koniec. Dobra, 46 tysięcy, dobra. To my przechodzimy tą grę, nie? Jeszcze jeden speed, okej. Ile kosztuje jedno następne jajko? 20k, to sobie kupmy i zróbmy rebirfa. Bo z rebirfa nam zabierze kasę, nie? Yellow Cube. Fajnie wiedzieć. Aha, on 1, 2 daje mi. Uff.
To powinienem wziąć, to założyć. Okej, lecimy. Czemu jestem nadal slider? Powinny być rangi gdzieś. Ja boosta powinienem dostać, ale zapomniałem, rebirtha zrobiłem. No ja dalej coraz lecę, 200 metrów dalej. Po rebirthie. I zarabiam coraz więcej, nie? Dobra. Idę sobie kupić speeda. Razy 2 i razy 3, 3. 3 speeda mam. 3 tylko kupiłem. Podejrzane to. Dobra, lecimy. Co, jak tam jest w tyle? <laughs> Jakiś bobek tam zginął XD. Zginął, bo nie umie latać dobrze. <laughs> Dobra, 20k mam. Dobra, zlecę tak, żeby mieć 100k. I ulepszę z Speeda. Za 100k! No tykaj gaz. Cium. Jaka petarda tam przeleciała. To już chyba wiem, kto to był. Dobra, 50k speeda w sumie mi wystarczy. Good slider ma, ale i zazdroszczę. Ja mam slider. Proszę, żebym miał 50 kafli. Ale lecę dalej od tego good slidera. No to jest noob slider. Ja jestem lepszy, skoro dalej lecę od niego, nie? O, na serio? Tylko 8 speeda mam? To jest jakiś żart. Dobra. Ale lecimy daleko. Ruszamy się coraz dalej. Dobra, dzisiejszy cel to jest dolecieć dalej. Daleko. I tak, żeby zrobię. Żebym doleciał daleko. Dobra! 1-3 daję. Dobra, lecimy. Może mogę kupić sobie speeda jeszcze? A mogę. A już chciałem krzyczeć, kurde. Ja mogę sobie te za rebirth wziąć. Ja mogę sobie to wziąć. A no mi się to założyło. Myślę, że najlepsze jest to, bo jest tego dużo i to widać, albo to. Nie, to za 60 rebirthów. Nie, to za 50 będzie fajne. No ale my na razie mamy dwa. <laughs> Jakiego boosta dostałem, jak ja się sunę!
Co jest? Jakiś kolor inny. Ej, epickie to. 40 kabli. Dobra, robimy 20 speeda, nie? Zbieram 200 tysięcy hajsu i lecimy. Ten. No czemu? O, lecimy kupić speeda. Dobra, patrzcie, jak lecę, nie? Ja do tamtego dolecę. O, mówiłem, że do tego. 100 tysięcy już, no to dużo mam. Nie. Wyobrażacie sobie tak na aquaparku zjeżdżać? Ej, zawaliście by było. Ej, no to jest żart. Dobra, lecimy dalej. Nie śpimy, lecimy. Cium. Nium. No serwer boost speed, kiedy ja zjechałem. Dobra, póki się serwer boost speed nie skończy, to ja se farmię, nie? Oj, zazdroszczę tych kroków. Gdzie ona poleciała? Tak blisko? Dziwne jest. Kurde, ale buścior. Hu, hu. Dobra, jeszcze jeden skok. Nium. Dobra. Dobra, dostajemy boosta i lecimy po 9 tysięcy, po 10 tysięcy. Tam, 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 tam. No ja dziękuję. Dobra. Kupujemy sobie speeda. 21 speeda. Ale przyszłem z 8 chyba, nie? A teraz będę pędził, nie? Pa, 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 pa. Ciu! <laughs> Jak ja lecę! 20K. 15, kurde. O! Dobra, mam 23 speeda. To ile jest rebirth? Za 16. Dobra, my robimy 30 speeda, nie? 30 speeda i lecimy po 20K. Nie, żartuję, robimy rebirtha, bo mi się nie opłaca tak lecieć, nie?
Mogłem sobie coś kupić, no. Ty tu hedzie. Cium. Dobra, dawaj, dawaj. Cium. Ale boosta w ogóle nie dostałem. Ej, oszustwo. Ja w ogóle coraz dalej lecę. A nie kupię znowu 3 tylko speeda. Nawet trzech nie kupiłem. Coraz inflacja idzie, wiecie. Wiecie, inflacja. Niu. Dostałem boosta, dostałem. Dziękuję bardzo. 3000 jest dobrze. Ja zbieram 100 tysięcy. Dobra. Ścigam się z osóbką. O kurde. Ale ona tam poleciała. Czy to była w ogóle jakaś inna? O Jezus, oni tam daleko lecą aż. A lecimy po jakąś osóbkę, nie? O kurde, ale ci ludzie latają. Ale to bez sensu, że nagle się zatrzymuje. Bez sensu. Pa, jaki trickshot, widziałeś? Widziałeś, byku? Przesuwam się na dole na dwóch speedach. Mogłem zobaczyć, jak się przesuwam na 21 speeda. Su! Trickshot, byczku. Gdzie jest ta osoba z tymi dymkami? Może ona pewnie do kosmosu poleciała, nie? Tak strzelam. Dobra, lecimy po shop. 150 jest jajko, ale nie, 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 kupuję speeda. 9 speeda mam tylko. W sumie to przeskok z trzech, z dwóch. No to trochę mi da chyba, nie? Mam nadzieję. No! I to jest dobre. 7K. 8K nawet. Dziękuję. Mi tu odpowiada. Jak najbardziej. Siu! Pa, jakiego boosta. Sru. Ale ten gościu na dole lata daleko, nie? On pewnie zarabia z 5 tryliardów palarniów. 60 tysięcy kogoś to high score, nie? Ja dziękuję. U tego gościa high score to musi być ze 150K, nie? Tak daleko lata skubany. O, coś mi się włączyło. Dobra.
No tylko 15 speeda to jest żart. Dobra. Ważne, że dolecimy prawdopodobnie do 10 tysięcy. Siu! A, bo ja w złą stronę patrzę. 12 tysięcy? Okej, zdziwiłem się. Dobra. Siu! Ale oddalam się od nich trochę, szczerze. Ta moja główka tam na tabeli trochę tam robi. Dobra, pierw peta, czy pierw kupowanie? Napisz, wyślij do mnie SMS-a. Dobra, pet. Slime cube. No najgorszy, no. O kurde, ile on daje? Dobra, zdejmij z tego i zobacz tego. Summona. Dobra, lecimy dur. Server boost razy 1.1 speed. Ale mam 16 speeda. <laughs> Ale lecę teraz. O Jezus. 15K? Ja dziękuję oczywiście. Suj! Boościur. Do różowego dolecimy. Tu, koniec. Dobra. Korzystam może jeszcze boosta. Trochę. Trochę bardzo wykorzystam. Siu! O! Wykorzystałem jeszcze boosta na ostatnich krańcuszkach. Dobra, kupię ze speeda. Zobaczymy, ile kupię za 369. 24 speeda, nie miałem tyle. Okej, mi to pasuje. Oczywiście, nie? No nie, nie chcę robić tego. Mogę też założyć to? Ale badziew! Muszę mieć te party, co są słabe. Dobra, lecimy dur. Zobaczymy, ile polecę. Siu! <laughs> Widzicie tam? O Jezu. Ile? 19 700. Mogło być lepiej. Dobra, trzy kolejne speeda. Lecimy do 30 byczki. Su! Niu! O!
Uhuhu. Siu! W sumie po co? Bo mógłbym sobie wcześniej kupić czerwone pole. Jest dalej żółte. 22 kafle, tam jest dalej zielone. Dobra, ja chcę do zielonego dolecieć, byczki. Ja nie odpuszczę, póki nie dolecę do zielonego, nie? Dobra, no tam nie. To... Dobra. Zapomniałem, że tam są lepsze jajka. Dobra, do zielonego, do zielonego, do zielonego. Dobra. No idzie. No nie musiałem się nadmęczyć. Dobra, tu są te lepsze pety. 500, 850. Dobra, lecimy za to 850K. No, może nawet za milion. Dobra, zbieramy 1,5 miliona na to jajko, nie? <clears throat> Zbieramy. Dobra. Pół miliona. Ty, to zaraz będę mógł to jajko kupić. A te partii widać w ogóle? Szczerze, według mnie nie widać. No bez sensu są te aury XD. No to ledwo co widać w sumie. 1 milion 250, dobra, już wiem, ile kosztuje to jajko, to sobie mogę. Ten typek na 300K poleciał. Ja dziękuję. Ile? Boże, jak ja mu zazdroszczę. Dobra, też mam własne konto, też jestem dobry. Nie jestem taki jak te bobki XD. 250 tysięcy, widzowie, było. Tam jest B? Nie, to jest moje, okej. Dobra, ostatni skok. Su. Boże, ten typ leci na 200. Gdzie jest ten high score jego? 239 tysięcy. Ja dziękuję. Dobra, kupujemy to jajko. Zobaczymy, jakiego pecisza dostaniemy. Ja pierdolę. Common, na serio? 1,8.
Speeda se kupię. W sumie mnie nie stać, bo tam był za 69 tysięcy. Dobra, zależy. Polecę se, polecę se, polecę se jeszcze. Jeszcze z trzy razy se polecę. No to pewnie nic nie daje. Może kasa. Dobra, zbieramy milion, kupujemy speeda i lecimy po speedzie. <clears throat> No nie, grę wyciszyłem. O. Mam nadzieję, że muzyczka wam nie przeszkadza. Dzisiaj taki ten drugi dzisiejszy filmik będzie trochę dłuższy, czyli ten ło będzie dłuższy. Półtora speeda! Dobra, nie, ja muszę polecieć na półtora speeda, nie? Ale mnie wywali. Bum! Ho, ho, widzicie mnie na dole? Na dole, na tym pachu. Na tym pasku. 41 tysięcy! <laughs> Dobra, lecimy jeszcze. Dobra, jeszcze raz. Korzystam. Patrzcie, jak od tego odlatujemy, nie? O, to jest taka klesecka mała, nie? Dobra, ostatni raz korzystam. Szybko! Jump! Siu! No i znowu 41K, bardzo dziękuję. Pewnie teraz z ulepszeniami to ja polecę na 50K. 55 speeda. Ho! Ile? Dobra. Siu! Ale mnie wywaliło! No 50K nie zaliczyłem. No tyle kupowałem! Na nic. Dobra, na poprawienie sobie humoru otworzę jajko. Za 500K. Mhm. Raz 1, 6? Dobra widzowie, kończę ten odcineczek. Bajo jajo!